Cześć dziewczyny, witajcie ponownie i dzisiaj mamy dzień pudełka, czyli przyszło do mnie pudełko beglossy. Otwieramy. Bardzo ciężkie jest to pudełko. Pudełko <laughs> jest w wydaniu walentynkowym. Nie wiem, może im zostało trochę pudełek, ale to pudełko kojarzę z walentynkowych edycji. Pudełko jest ciężkie, ciężkie pudełko. W tym miesiącu, w tym pudełku, to pudełka miała być edycją taką Lucky Box, coś takiego. Powiem Wam, że ja nie do końca rozumiem, o co chodziło z tym pudełkiem Lucky Box. Wiem tylko, że osoby, które wypełniły ankietę, mogły dostać to pudełko. Wiem też, że osoby, które mają status VIP, czyli te, które mają albo wykupiony pakiet na 6 lub 12 miesięcy, lub też mają aktywną subskrypcję i jest to ich szóste pudełko, dostały dodatkowy kosmetyk do makijażu, więc zobaczymy, co się w środku znalazło. <clears throat> Naprawdę pudełko jest ciężkie, pudełko pełne niespodzianek, mamy lucky box. No i zobaczmy, co kryje się w środku. Zacznijmy od papierków. Gratulacje, jesteś jedną z 1000 szczęściar, które w tym miesiącu otrzymały pudełko w wersji Lucky Box. Otrzymujesz dodatkowy produkt marki Uriage. Miłego testowania. I cóż tu mamy napisane? Uriage lekki krem aktywnie nawilżający Eau Thermale. Ciekawe tylko w jakiej pojemności, czy znowu w takiej pojemności 3 ml? Zaraz się okaże. Oraz droga klientko VIP, dziękujemy Ci za zaufanie, jakim nas obdarzyłaś. Z radością dołączamy do Twojego zestawu dodatkowy produkt, życzymy miłego testowania i mamy tutaj face primer. Super, oj przepraszam. Ach. Mamy tutaj face primer marki Manna Kadar. Coś mi ta marka mówi, ale nie jestem pewna. Bardzo fajnie, bo jak zobaczyłam małą tubkę, to się bałam, że będzie to primer do oczu i już sobie tak pod nosem, wiecie, mówiłam, no ładnie, w beglossy w Golden Box dało primer do oczu i teraz w tym pudełku daje primer do oczu, co prawda one inaczej wyglądały, więc to byłby inny, ale niemniej jednak. Więc cieszę się, że tym razem jest to primer, jest to po prostu baza pod makijaż, więc niezwykle z wielką ochotą już sięgam do pudełka. Mamy tutaj jeszcze, tak, Aussie bez żadnej zniżki oraz biolaven. Biolaven dołączył krem do twarzy na noc, małą miniatureczkę, znaczy miniaturkę, próbkę, tak naprawdę próbkę. I to wszystko również niestety w tym miesiącu nie ma kodów zniżkowych. I dobieramy się do pudełka i już wyciągam właśnie, to jest ten zestaw, jest to ten produkt dla dziewczyn Lucky. Mamy tutaj właśnie ten, co to było? Balsam do ciała? Lekki krem nawilżający, ale to jest lekki krem nawilżający do czego? Nie jest napisane, czy by to miało być tylko i wyłącznie do twarzy, czy do całego ciała. Jest tylko, że nawilży moją skórę. Ale to, co już jest dobre, to jest 15 ml, czyli naprawdę jest to produkt, który można poużywać i można zobaczyć, czy cokolwiek na naszą skórę będzie działał, bo to wiecie, próbeczki 3 ml to był trochę śmiech na sali, więc bardzo się cieszę, że to jest taka większa próbka. Okej, wygląda na to, że ja nie dostałam bazy pod pod makijaż, tylko dostałam Shimmer Lotion Step 3, a tu w teorii powinnyśmy dostać Step 1. No i już jestem niepocieszona, bo na co mi Shimmer Lotion? <laughs> Naprawdę, naprawdę słuchajcie, jak to zobaczyłam, to się ucieszyłam, że dostanę bazę pod makijaż, a tymczasem dostałam jakiś taki balsam mieniący się czymś o pojemności 8 ml, co jeżeli to jest balsam, to sorry bardzo, ale co ja sobie z taką pojemnością zrobię? No nie za wiele sobie zdziałam. No i widzicie, i kurczę, taki miał być fajny produkt dla klientek VIP, a wyszło takie coś, no trochę słabo. Słuchajcie, i po prostu jakby mnie usłyszeli, dostałam właśnie SMS-a. Klientko VIP, dodatkowy produkt w Twoim beglossy Moc Niespodzianek to Shimmer Lotion od Manna Kadar, który pozwoli Ci pięknie rozświetlić makijaż. Na karcie w pudełku opisaliśmy inny kosmetyk, za co przepraszamy. Mamy nadzieję, że ten, który będziesz testować, przypadnie Ci do gustu. Usłyszeli. Jak nic usłyszeli, ale swoją drogą to dziwne, bo jednak te karty się drukuje i jakby to... No cały jest długi proces, więc albo wiedzieli wcześniej i mogli napisać na Facebooku, albo no jeżeli nie wiedzieli, to jak to przeszło, jeżeli to była pomyłka, wiecie, jak to przeszło, jak to zostało zatwierdzone. Tak dziwnie mi to wygląda, ale dobra. Przechodzimy do zawartości właściwej i zaczniemy od produktów, które były ujawnione. I pierwszy produkt, który był ujawniony, to jest biolaven. I mamy tutaj szampon do włosów wzmacniająco-wygładzający. I ogólnie bym się z tego szamponu cieszyła, gdyby nie fakt, że w paczce od Meet Beauty on również się znalazł, więc ten szampon na pewno pójdzie gdzieś do oddania, bo po prostu no niepotrzebne mi jest aż tyle szamponów i dodatkowo tych samych. To jest szampon, <laughs> którego cena to jest 18 zł i 8 groszy. <laughs> Nie wiem czemu tak, ale okej. Pojemność to jest 300 ml i mamy tylko 6 miesięcy na jego zużycie po otwarciu, więc naprawdę bardzo mało czasu. Myślę, że jeżeli używamy tylko jednego szamponu, to można to zużyć w 6 miesięcy, ale ja na przykład używam na zmianę różnych szamponów, więc no zobaczymy. Kolejny produkt, jaki się znalazł, to jest odżywka aussie i tutaj mamy odżywkę do włosów Miracle Nourish. Jest to produkt o wartości 21 zł 99 groszy. Okej, ja z aussie miałam szampon, suchy szampon, Boże. Miałam suchy szampon, miałam kilka produktów z aussie, ale wydaje mi się, że ja je pooddawałam, bo swego czasu był taki ogromny szał na aussie, że ja już miałam po prostu przesyt. Jak tylko widziałam aussie w pudełkach, bo naprawdę były w wielu, to po prostu je oddawałam, bo już miałam dość. Więc cieszę się, że jakby to ucichło przez pewien czas i teraz wracamy i przynajmniej jest jeden produkt. Mam nadzieję, że nie będzie więcej tych produktów w najbliższym czasie. W ogóle to moja odżywka była otwarta, o, właśnie zauważyłam. Zobaczymy jak się będzie sprawdzało.
Nie ma tutaj co prawda jak to użyć. No nie ma. Czy to się zostawia, czy to się zmywa? No naprawdę nie ma napisane, czy to jest odżywka, którą zostawiamy, czy to jest odżywka, którą spłukujemy. Podejrzewam, że spłukujemy, bo większość takich odżywek jest, ale swoją drogą no taka informacja <laughs> warto, żeby się znalazła na opakowaniu. Następny produkt to jest Enilome, maseczka intensywnie nawilżająca i idealnie się to wpasowało, bo ostatnio sobie myślałam, że chciałabym spróbować jakąś nawilżającą nową maskę, bo dawno nie miałam żadnej maski, więc rewelacja. Jest to tubeczka o pojemności 50 ml. No super, niezwykle się cieszę. Tutaj mamy napisane, że jest to dla skóry suchej i skłonnej do przesuszeń. Ja akurat produkty dla skóry suchej używam, szczególnie nawilżające, bo mimo wszystko, pomimo tego, że ja mam skórę, wiecie, mieszaną w kierunku tłustej, to jednak takie produkty dla skóry suchej czasami też się jej przydadzą. Mamy tutaj masło shea, olej bawełniany oraz witaminę C plus E. Jest to produkt, którego wartość to jest 11,99. Można było dostać intensywnie nawilżającą lub oczyszczającą z glinką, czyli miałyśmy jeden z dwóch produktów. Ja się cieszę akurat z tego, że dostałam po prostu nawilżającą. Super. Kolejny produkt to jest marka O Herbal. Mamy tutaj lotion do ciała. Jest to miniaturka o pojemności 4,99 za pojemność 75 ml. No i moja jest otwarta. Kurde, i tu już się wyciapało trochę, ale na szczęście do pudełka nie, więc nie pachnie za bardzo jak nic. Niestety już jest całe tutaj uświnione, więc ja to zakręcę. To jest lotion aloe vera, więc bardzo mnie to cieszy. Lotion powinien być trochę lżejszy, zresztą no już skoro miałam to otwarte, to wytrę sobie to, co tutaj wyciekło. I zaraz zobaczymy. Bardzo delikatny, taki wiecie, tak jak lotion właśnie, taki delikatny, szybko się wchłania. Myślę, że to jest akurat dobry produkt, bardziej niż wszelkie balsamy czy masła. Myślę, że na lato zdecydowanie lotion, no i jeszcze z aloesem bomba. Jak dla mnie bomba. Ma niską wartość ten produkt, bo to jest tylko 5 zł, ale myślę, że fajnie, że mogę przetestować. Akurat się z tego cieszę. Kolejny produkt to jest tusz do rzęs Catrice. Marka drogeryjna to tak szału nie robi. Mamy tutaj Glam and Doll False Lash Mascara. Mamy tutaj właśnie tusz do rzęs, który w teorii kosztuje 16,99 i również mamy produkt pełnowymiarowy. Pozwólcie, że ja go nie będę otwierać, ale zrobię Wam zbliżenie tutaj na kartę, abyście mogły zobaczyć, jak ta szczoteczka wygląda. Myślę, że to będzie najrozsądniejsze, bo wtedy widzicie, ona wygląda jak silikonowa, szczerze mówiąc. W sumie to się cieszę, bo ostatnio już dobija mój Roller Lashes z Benefitu i dobija mój Givenchy, bo wszystkie tusze, które myślałam, że będą fajne, są do bani i zaczynałam się zastanawiać, no, czy mam je zużywać, te tusze do bani, których nie lubię, które mi się odbijają tutaj, odbijają tutaj.
Wiecie, generalnie co robić. Więc w sumie się cieszę, że ten tusz dostałam i myślę, że niedługo go będę testować. W ogóle podoba mi się opakowanie. Nie wiem czemu. Podoba mi się. Jest takie ładne, smukłe, nie jest różowe, ale jednocześnie jest, no nie wiem, podoba mi się. Nie wiem, mam jakiś dobry humor dzisiaj, czy co? Kto wie? Piekło zamarzło, mam dobry humor, nie narzekam. Ok, i na koniec dostałyśmy Playboy Play It Wild. Próbkę zapachu. Próbki zapachu lubię. Ja już to wspominałam wcześniej, był chyba Michael Kors, czy Marc Jacobs, czy coś tam było, czy Calvin Klein. Lubię próbki zapachów, nie lubię tych takich, które ciężko otworzyć. No jest okej ta próbka, fajnie. Szczerze mówiąc, fajnie, gdyby to było takie większe, wiecie, psikane, bo to już ma jakąś wartość w pewnym sensie, bo takie coś to mogą mi napsikać po prostu w Sephorze, a jednak już jak dostajemy taką miniaturkę, która ma psikacz, to jest ewidentnie od producenta. Nie wiem, jakoś to lepiej wygląda. To też na pewno jest od producenta, no bo to jest, wiecie, tak ładnie zapakowane i raczej nie spodziewam się, żeby Glossy poszło do Sephory napsikać sobie próbek, ale jakoś tak lepiej to wygląda, wiecie, wizerunkowo lepiej to wygląda niż taka próbka po prostu bez psikacza. Zapach jest taki... On mi się kojarzy z zapachami, jak miałam 16 lat i zaczęłam chodzić na dyskoteki w wakacje i tak pachniałam. Tak mi się kojarzy. Wtedy to w ogóle był popularny Davidoff, każda dziewczyna nim pachniała. No tak szału nie robi, no ten zapach taki jest, wiecie. Nie. I to koniec, słuchajcie, jeśli chodzi o produkty, więc tych produktów no było ile? 3, 6. Miałyśmy 6 produktów, wliczając w to oczywiście próbkę perfum. Wartość pudełka to jest 74 zł. Czyli szału nie ma, jeśli chodzi o przebitkę, natomiast dla mnie te produkty wcale nie są takie złe. One, gdyby nie to, że na przykład szampon dostałam w paczce od Meet Beauty, to bym się z tego szamponu ucieszyła. Bo no i mi biolaven akurat jako biolaven odpowiada, Sylveco nie wszystko i Wianek też nie wszystko, ale biolaven ogólnie mi odpowiada, więc nawet się z tego cieszę. Odżywkę do włosów również. Co ja w tej chwili używam? Używam Alterę z Look Fantastic, tą bez zmywania, no ale tam była taka, wiecie, miniaturka, więc ona mi się już kończy. Więc okej, brakuje mi informacji, czy to jest odżywka, którą się spłukuje, czy nie. Ale wiecie, no nie będę się już tego czepiać, bo w sumie nawet mi odpowiada ta odżywka. Lotion z O Herbal wydaje się być fajny, ma małą pojemność i szybko się wchłania, jest bardzo lekki, więc wydaje się, że może być fajny. Tusz do rzęs się wpasował idealnie i maseczka z Enilome, ta wiecie, nawilżająca, też się wpasowała idealnie, więc naprawdę, naprawdę jestem zadowolona. Pomimo tego, że wartość tego pudełka nie jest jakaś zawrotna, bywały zdecydowanie wyższe, ale bywały też niby wyższe wartości z produktami, które były takie średnie. Wszystko jest subiektywne i wszystko zależy od tego, co lubimy, co nam w danym momencie jest potrzebne. Wiecie, jak to bywa. I mi akurat w tym momencie większość tych produktów się przyda i większość tych produktów pewnie będę w najbliższym czasie używać. Więc jak najbardziej ja jestem na tak.
Myślę, że te osoby, które czekają, aż zacznę narzekać, no w tym odcinku nie ponarzekam, bo naprawdę nie jest źle. No i te produkty dwa dodatkowe. Produkt Lucky, czyli Uriage, też jest świetny, też jest bardzo fajny i też mi się bardzo podoba. Natomiast no ten produkt VIP, bardziej bym się ucieszyła faktycznie z tej bazy pod makijaż niż z tego Shimmer Lotion. To tak średnio. Szczerze mówiąc, to w ogóle do mnie nie przemawia. Ja jestem osobą, która się świeci z natury i bez pomocy żadnych takich shimmer lotionów. Więc to niestety nie trafiło. I wiecie, no ja jako klientka VIP to mi się wydaje, że dostanę coś wow, dostanę coś niesamowitego. Poprzednim razem też dostałyśmy jakiś taki bardzo słaby, chyba to był błyszczyk. Tak mi się wydaje, że to był błyszczyk Lambre, z którego też żadna praktycznie z dziewczyn nie była zadowolona, bo to był błyszczyk o fatalnym zapachu, klejący się niemiłosiernie w barbiowo-różowym kolorze, naprawdę był kiepski. Więc no niestety znowu produkt dla klientek VIP dla mnie okazał się niewypałem, ale reszta pudełka jest super i z reszty pudełka się naprawdę niezwykle cieszę. Jeśli chcecie posłuchać mojego narzekania, to zapraszam Was w poniedziałek. W poniedziałek będzie film, w poniedziałek będzie film z całkowicie absolutnie nowym produktem na moim kanale, którego jeszcze nie miałam i który przyleciał do mnie z bardzo daleka. Tak więc jeśli chcecie posłuchać mojego narzekania, to zapraszam Was w poniedziałek, bo no, dostało się tam, dostało się. Dajcie mi proszę znać, czy zamówiłyście pudełko, czy miałyście je również w wersji Lucky, albo może w wersji VIP, VIP i Lucky i w ogóle. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii, co o tych produktach sądzicie i jak Wam się ono ogólnie podoba. Jeśli nie widziałyście mojego filmu z wczoraj, to Was zachęcam, jest tam rozdanie z kosmetykami marki Cosnatur, więc jeśli chciałybyście wygrać taki zestawik, to odsyłam Was tutaj do filmiku. A tymczasem żegnam się już z Wami, widzimy się w kolejnym filmiku w poniedziałek, już w tym narzekającym filmiku, tak więc przygotujcie się. Dzięki Wam serdeczne, miłego weekendu, do zobaczenia, pa pa!